Masz, kameruję się. Tylko nie dotykaj obiektywu.
No dobra, czekaj, czekaj, to sobie telefon schowam. Aha.
Pachel, gdzie jesteś? Dobra, tam? Dobra, to odpalaj. Idzie, idzie. Nie wiem, czy tak ci będzie wygodnie nagrywać?
Hmm. No, ale chyba nie będzie źle.
Ło. Ej, chłopaki, trawa się pali, gaś ta!
No, zdjęcia to by były. U, ale nagranie też mamy to.
No. Ale ładnie napierdalało. Mam nadzieję, że wam się projekt spodobał. Widziałem, że parę pocisków nie wybuchło, a po lodzie leciały jak karling.
Gdzie ta wyrzutnia jest?
E, nie wiem, gdzie one w ogóle są, człowieku.
Gdzieś, gdzieś tu powinno być.
Gdzieś tam waliło. Gdzie? Gdzieś tam. W każdym razie trawa nam się zapaliła, ale zaraz zgasła na szczęście.
Mokra była.
E, mokra była. Z drona widziałem, że to fajnie wyglądało. Mam nadzieję, że jaszczurowi też dobrze udało nagrać.
To, tam są chyba.
Nie, ja wiem, że powiedziałem, jak widziałem tylko jak pociski niektóre leciały po lodzie, jak pershingi, ale nie wybuchały na szczęście, obok nas. Ale powiem ci, z drona wyszło e, taki efekt, jak chcieliśmy.
A, a w nas strzelało.
Wyszło jedno wielkie słoneczko z wyrzutni. Coś pięknego. Jeśli będziecie chcieli coś takiego, no to widzimy się, kochani, na Machony Live. Tam zrobimy jakąś ściepę i w przyszłym roku, jak będzie lód, bo tu już jest końcówka tej zimy, to zrobimy takie słoneczko, ale damy raz, dwa, trzy, cztery, pięć wyrzutni stustrzałowych.
Stu strzałowych damy pięć. Na każdą stronę świata plus jedna do góry. I niech się dzieje, co się chce. Albo cztery damy, bo ta z góry jak spadnie, to może zniszczyć tamte. A tamte jak będą ładnie przymocowane, to jedna o drugą będzie się opierała. Więc wbijajcie na Pirohita, wbijajcie na Instagrama, na Elitę. Więc my się z wami żegnamy. Trzymajcie się ciepło. Pożegnaj się, szpachelka, ładnie.
No weź.